Jesteśmy na stacji właśnie, jechaliśmy ile? Przez tam 2,5 godziny chyba? Mamy 15 minut postój na herbatkę. Jedziemy do Kremenchuka, do mnie do domu, pierwszy raz w życiu.
І буде нам з тобою що згадати, і що пережити теж було, як жилося вічно в оковах, але як ми вільно знову живем.
Jesteśmy właśnie w Kremenchuku, pierwszy dzień, wczoraj przyjechaliśmy w nocy. Wychowywałam się tutaj lata temu, a samochody dalej tutaj stoją <laughs> od lat. Mamy pierwszy dzień i dzisiaj mamy tak, o 12 mamy paznokcie, później na 14 mamy dentystę. Także takie plany na dzisiaj. Później spotkamy się z moim bratem i będzie fajny wieczór. Właśnie tutaj całe moje dzieciństwo spędziłam właśnie tutaj po lewej stronie. Zobacz, ta piaskownica. Boże, ona była kiedyś inna. Tu byłam po prostu każdego dnia. Szok. Wszystko to zostało takie same ogólnie. Nie zmieniło się prawie nic.
To chyba pamięta wszystko Związek Radziecki. Tych samochodów jest pełno.
Pełno.
Co to są w ogóle za samochody? Mówi się na nie chyba Żyguli. Jest takie wrażenie, jak na to wszystko patrzysz, jakby tutaj żaden remont nie był robiony już od lat, nie wiem, 50, 60.
Bo tak było.
Jakbyśmy się cofnęli w czasie. Te podwórka, zobaczcie, te place zabaw sprzed 80 lat.
Jak z Czarnobylu wygląda. To właśnie na każdym kroku siedzą babcie i sprzedają swoje różne rzeczy z ogródków, ponieważ emerytura tu jest jakieś 200-300 zł zazwyczaj. Człowiek nawet jeżeli pracował przez całe życie na jakiejś ciężkiej pracy, to i tak ma emeryturę 200-300 zł, a ceny na wszystko są takie jak w Polsce, więc tak tutaj zobacz. Każdego dnia sobie wychodzą tutaj, czy upał, czy nie, sprzedają rzeczy.
Widzę, że w Polsce też było.
Idziemy teraz kupić kawkę i zamówimy taksówkę, bardzo szybko pojedziemy na paznokcie.
Kremenchuk jest położony w centralnej Ukrainie. To jest miasto, to jest obwód połtawski. W samym Kremenchuku mieszka, tak jak w Wikipedii jest napisane, około 220 tysięcy ludzi, ale od czasu wojny znacznie więcej ludzi tu mieszka paradoksalnie, ponieważ przesiedliło się z części Ukrainy, która jest okupowana bądź blisko frontu.
Kremenchuk jest oddalony od Dniepru, nie wiem ile kilometrów, ale jest dosyć blisko, więc no jest tu.
Po prostu tutaj dużo fabryk jest. Tutaj jest dużo fabryk i najważniejsza to jest fabryka paliwa, która jest blisko mojego domu i tam, gdzie pracuje mój tata, i tam często są ostrzały typowo tej fabryki, bardzo często. I dlatego nocami czasem może tam 60 rakiet lecieć, także różnie bywa.
Wczoraj była taka nietypowa dla mnie sytuacja. Jeżeli ja przyjeżdżam na Ukrainę, to zazwyczaj jestem albo we Lwowie, albo w Kijowie. No i tam już można powiedzieć, że dominuje ukraiński język. W Kijowie jeszcze jest dużo osób ruskojęzycznych, ale większość już przechodzi na ukraiński. No i wczoraj przyjeżdżamy tutaj do Kremenchuka, zamawiamy taksówkę, żeby dojechać do Nastii mieszkania. No i kierowca włącza rosyjską muzykę po rosyjsku. Ja byłem w takim szoku. To jest w ogóle nie do pomyślenia w takiej części Ukrainy jak na przykład Lwów. No i akurat ten kawałek mi się spodobał. I było tak śmiesznie, że mówię do niego, że bardzo fajny kawałek. I on chyba pomyślał, że to jest ironia, ponieważ od razu przełączył na jakieś anglojęzyczne piosenki. <laughs> Ale samo to, że włączył, to jest dla mnie było, to jest taki kontrast po przyjeździe tutaj, a tam, naprawdę.
Человек без сигарет.
<laughs>
A patrzcie jaki... Wania, pokaż dinozaura. Смотри, какой динозавр.
Wania.
Где много достопримечательностей, которые мы будем сегодня посещать.
W przetłumaczeniem jedziemy w Garby. Wioska, w której mieszkają dziadki, babcia z dziadkiem Nastii.
Tam jest tylko jeden sklep na całą wioskę, także można sobie wyobrazić, co to będzie.
Także będziemy systematycznie rejestrować, jak wyglądają wioseczki na Ukrainie.
Jesteśmy nie wiem gdzie, ale droga normalna się skończyła i będzie teraz droga z samymi polami, tylko i wyłącznie. Jesteśmy w środku niczego, dalej 20 minut drogi nam zostało tylko.
Tam właśnie będziemy wjeżdżali w pole i będziemy jechać polną drogą. Bo asfalt jest nieprzejezdny, jest za dużo dziur.
Tak, w harby.
To jedyna droga? Nie, tam jeszcze druga, no ona хуже, da?
Еще хуже, намного хуже. Это мы еще быстро едем.
Если бы мы той поехали, мы, я не знаю, на 2 часа дольше.
Na czopie.
Po drodze zajechaliśmy do sklepu, który otworzył się tutaj dosłownie z jakiś czas temu, bardzo nie tak dawno. I tutaj normalnie to było święto dla ludzi, ponieważ wcześniej tutaj był tylko malutki sklepik, a teraz taki już ogromny otworzyli. Nawet można kawę sobie zrobić, podczas zakupów sobie się napić.
Добрий день.
Dobry dzień!
Добре. О, Настенька, я тебе не знав. Здравствуй. О,
Здравствуйте.
здрасте.
Здравствуйте.
Здрасте. О, ти такий. Ай. Заходьте, заходьте, заходьте.
My не бачили сьогодні.
Привіт, господи.
Ой, какой котик тут еще, та ты что?
Na co czekamy?
Na kozę.
Na jaką kozę?
Na prawdziwą kozę.
I ona idzie tamtędy, tak?
O!
Oho.
А якби ще перцем мазав.
To jest prysznic. Jesteśmy na cmentarzu w Garbach. Większość albo i wszystkie groby są prawosławne, bo to jest wszystkie. Вот это моя жена.
Ага, оце Настуня то.
Nastunia.
Настуня. Ти вмієш по його балакати по-польськи?
По-польськи, конечно, вмію. Я там 7 років вже живу в Польщі.
Да, очень.
Ага, ух ти.
Tak właśnie niewiasty się wozi na Ukrainie. <laughs> Jak się nazywa twój samochód?
Карета.
Kareta.
Czuję się tutaj wspaniale, tak mi się tutaj podoba, że chyba nawet tu zostanę, wiecie? Taki z komfortem można dojechać do sklepu, ze sklepów. Co prawda te dziury trochę przeszkadzają, zaraz je pokażę. Nie każdy może sobie coś takiego pozwolić. Na takie luxury life. Классно едем, nie? Дядя нас везет. Класс. С комфортом, с комфортом.
Jestem w środku Moskwicza, któremu lat z 50. Zobaczcie, jak to wygląda. Szok.
Просто сейчас темно, оно не видно так.
Капец.
Особенно когда дождь, серый, вот это панельные дома. Это вообще.
Oj, trzeci dzień rano. Gdzie idziemy?
Idziemy na siłownię. Trzeci dzień, trzeci, no.
W miasteczku. Kurczę, zapomniałem coś.
Goryśli Plawni.
Goryszni Plawy.
Goryśli Plawni, powiedz.
Goryszni Plawni.
O, tak jest.
Tak?
Droga dla roweru.
Zobaczcie na te autobusy tutejsze. Co tam masz?
Buty do przebrania. Jajka niespodzianki dla bratanka.
A jedziemy na ślub, w sensie śmiejemy się, że ślub, bo ślub już był, ale jest to drugie wesele, które jest organizowane przez rodzinę Nasti na Ukrainie.
3 minuty, szybko wychodzimy.
Także to jest przed pierwszą rumką <laughs> i nagramy, jak będę wyglądał i Nastia na koniec.
Хоче, гляньте. Не хоче.
Hello.
Сейчас будем мыть теще ноги.
Дірка, витекла горілка. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте. Тому щастя і добро.
За хлопчика 1150.
За дівчинку 1300 і пожизненное решение проблем. Та це ж Саша, Саша, і оце ще.
Minął nasz tydzień w Ukrainie. Jak widzicie, jesteśmy w Kijowie. Przyjechaliśmy dzisiaj w nocy z Kremenchuka i za chwilę o 12 z czymś będziemy mieli pociąg. Wjechaliśmy, jak było lato, wyjeżdżamy, jak jest zima. No może nie zima, ale jesień. Przepiękny czas mieliśmy na Ukrainie. Akurat tak się złożyło, że w momencie jak przyjeżdżaliśmy z Kremenchuka, Kijów był po drodze, Kijów był bombardowany. Także nie wiem, czy zobaczycie tu gdzieś.
Już nie widać tego, bo jest straszny ten.
Już nie widać, okej. Bo pożar był i część nieba była po prostu przysłonięta dymem, bo rakiety albo drony spadły.
Żeby zamykać okno.
Także są momenty bardzo smutne, ale są też momenty piękne. Zadowoleni wracamy.
Jest tak zimno na zewnątrz, że jest po prostu nie wiem ile stopni, chyba z 5. No odczuwalne na pewno z 5 stopni. Nie wychodzimy, bo na razie pociągu jeszcze nie ma, więc czekamy tutaj.
Jest małe prawdopodobieństwo, że nacja może nie przejść przez granicę.
Przez zmianę nazwiska, bo ja wymieniłam nie we wszystkich dokumentach, a mówili mi, że można na spokojnie zamówić tutaj i to przyjdzie do Polski, a ja przyjeżdżam tutaj i mi mówią zupełnie co innego.
Więc się okaże.
Сила в нас, гори зрушать, як настане час.